Komendant Straży Miejskiej wynajmuje drużynę do wykonania niebezpiecznego zadania. Książę Półświatka planuje zamach na jego życie. Narzędziem zbrodni ma być beczka ulubionego wina komendanta. Aby pokrzyżować te plany, postaci graczy muszą podmienić beczkę z zatrutym winem na nieszkodliwą, umożliwiając komendantowi sfingowanie własnej śmierci. Plan komendanta ma na celu ujawnienie skorumpowanych członków Rady Miejskiej i Straży. To Rada Miejska wybierze nowego komendanta, a wyniki głosowania wskażą, kto sprzyja półświatkowi. Drużyna musi działać szybko i w ukryciu. Najpierw zdobyć informacje o beczce, jej oznaczeniach i lokalizacji. Następnie pod osłoną nocy zakraść się na pokład łodzi, ominąć strażników i zneutralizować jaszczury strzegące ładowni. Potem musi znaleźć identyczną beczkę w gorzelni lub bednarza, podrobić oznaczenia i wrócić na łódź, by dokonać zamiany. Jeden błąd może zdradzić jej obecność, a czas nieubłaganie nagli. Ale czy postaci graczy faktycznie podmienią beczkę, czy tylko udadzą, że to robią, aby wziąć pieniądze od obu stron?